tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Dzień dobry Państwu. Rok 2023 był rokiem wielu niechlubnych rekordów i jesteśmy tu dzisiaj, żeby porozmawiać o kolejnym z nich. Tym niechlubnym rekordem był rekord upadłości polskich firm. Z rynku zniknęło 220 tysięcy firm, w większości jednoosobowych działalności gospodarczych. Kolejne 372 tysiące działalności zawiesiło swoją działalność. To oznacza, że w ubiegłym roku zlikwidowano o 10 tysięcy więcej firm niż w roku poprzednim. Jeżeli komuś się wydawało, że <clears throat> koszty pandemii, koszty fatalnej polityki gospodarczej prowadzonej w ostatnich latach to już przeszłość, to już historia, no to niestety rzeczywistość i statystyki pokazują, że my dopiero zaczynamy płacić cenę za tę tragiczną, zgodnie przez Platformę i PiS prowadzoną politykę, którą w okresie pandemii wdrożono i z której cały czas nie do końca się niestety pozbieraliśmy. Do tego dochodzi problem zatorów płatniczych, które przekroczyły już łącznie 9 miliardów złotych w polskich przedsiębiorstwach, a zaległości w płatnościach w zeszłym roku dotyczą aż 264 tysięcy firm, czyli na dodatek do kilkuset tysięcy firm zamkniętych i zawieszonych mamy kolejne 260 tysięcy firm, które nie mają płynności, które mają zatory płatnicze. W Polsce mamy dziesiątki różnych barier dla rozwoju przedsiębiorczości, dla funkcjonowania normalnych firm. Te bariery niestety są mnożone przez każdy kolejny rząd, niezależnie od tego, czy jest to pod barwami SLD, czy pod barwami PiSu, czy pod barwami Platformy. Kolejne bariery dla polskiej przedsiębiorczości rosną. Brakuje cały czas możliwości kasowego PIT-u, brakuje możliwości w tej chwili już po nieszczęsnym Polskim Ładzie, brakuje możliwości odliczania składki zdrowotnej od podatku i możliwości rozliczania składki zdrowotnej na zasadzie ryczałtowej, a nie procentowej, tak jak od 2 lat mamy. Z każdym rokiem mamy oczywiście stały, szybki, nieustanny wzrost składek na ZUS. Każdy kolejny rok jest rokiem rekordowo wysokich składek ZUS dla przedsiębiorców. Mamy nieracjonalne oderwanie od realiów rynku pracy, ustalanie wysokości płacy minimalnej, co <laughs> już praktyka, która za rządów PiSu przybrała skalę po prostu patologiczną, że z każdym kolejnym rokiem mamy gigantyczny wzrost płacy minimalnej. Płaca minimalna po prostu ściga średnią płacę i jest to metodologia PiSu była taka, żeby doprowadzić chyba do tego, żeby większość Polaków zarabiała płacę minimalną i powiedzmy sobie szczerze, udało im się wiele do realizowania tego celu Zrobić. Jest problem, który można powiedzieć spina w sobie te wszystkie pozostałe problemy. Brak stabilnego otoczenia prawnego i instytucjonalnego. Polscy przedsiębiorcy wielokrotnie wskazywali jako jeden z głównych problemów to, że oni po prostu nie wiedzą, w jakim otoczeniu prawnym działają, obawiają się nieustannych zmian przepisów prawnych, obawiają się tego, że przepisy podatkowe mogą się zmieniać z miesiąca na miesiąc bez żadnego wyprzedzenia i to w dodatku nieraz z efektem wstecznym, że zmieniona interpretacja przepisów może prowadzić do tego, że na 5 lat wstecz będą naliczane zobowiązania podatkowe i są całe branże, tak, które funkcjonują w stanie nieustannego strachu, że zmiana jakiejś interpretacji podatkowej doprowadzi do tego, że kolejne firmy z dnia na dzień będą upadać, bo po prostu z dnia na dzień pięcioletnie zaległości podatkowe zostaną im naliczone, o których wcześniej zwyczajnie nie mieli prawa wiedzieć, bo obowiązywała inna interpretacja. <clears throat> To jest, proszę Państwa, model funkcjonowania państwa, funkcjonowania polskiej gospodarki, prowadzący do tego, że coraz trudniej jest w Polsce stworzyć i rozwijać małą, później średnią firmę. To jest model prowadzący do tego, żeby Polska stała się krajem zdominowanym przez wielkie zagraniczne korporacje, które oczywiście zawsze mogą liczyć na ulgi podatkowe, zawsze mogą liczyć na preferencyjne traktowanie, zawsze mogą liczyć na wsparcie z inwestycjach i po prostu wyjmowanie ich spod prawa. Dziesiątki przywilejów, które nie dotyczą małych polskich przedsiębiorców, dziesiątki przywilejów, na które Polacy po prostu nie mogą liczyć. Nie pozwólmy na to, żeby Polska stała się krajem zdominowanym wyłącznie przez wielkie korporacje pracujące w oparciu o tanią siłę roboczą, obecnie w coraz większym stopniu imigrancką siłę roboczą. Walczmy o to, żeby polscy przedsiębiorcy mieli swoje prawa, mieli swoje możliwości, mieli możliwość tego, żeby po prostu zakładać firmy, rozwijać je i żeby z małych firm rosły średnie, a ze średnich rosły duże firmy i wyrastały globalne polskie marki, żebyśmy nie byli tylko podwykonawcą dla globalnej gospodarki. I nasze propozycje w tym zakresie przedstawi Marcin Sypniewski, lider Konfederacji w okręgu w województwie kujawsko-pomorskim.
Szanowni Państwo, upadek 220 tysięcy firm w zeszłym roku to jest skutek rządów byłego doradcy Donalda Tuska, premiera PiSu Mateusza Morawieckiego. To jest skutek polityki wysokich podatków, to jest skutek nieszczęsnego lockdownu, to jest skutek złej polityki wobec polskich przedsiębiorców. Niestety po rządach jego byłego szefa nie spodziewamy się niczego dobrego. Już pierwsze tygodnie pokazały, że obietnice składane przed wyborami pozostały tylko obietnicami. Dobrowolny ZUS to było nieporozumienie, a zwiększenia kwoty wolnej od podatku nie będzie i nie wiadomo, czy kiedyś będzie. I w ten sposób nie likwiduje się podstawowych problemów polskich przedsiębiorców, czyli rosnących kosztów pracy, Wysokich obciążeń podatkowych, obciążeń ZUS-owskich. Nic z tym nowy rząd nie planuje tak naprawdę zrobić i jest to droga donikąd. Jeżeli nic nie zrobimy, żeby zmniejszyć obciążenia polskich przedsiębiorców, to wówczas nadal najczęściej spotykanym widokiem na głównych ulicach w polskich miastach będą szyldy lokal do wynajęcia, likwidacja itd., itd. 220 tysięcy polskich firm zamknęło się w zeszłym roku. Jest to rekord wszechczasów i jeżeli nic z tym nie zrobimy, to będzie tak jak dotychczas. Konfederacji bardzo nie podoba się polityka gospodarcza prowadzona przez poprzednie rządy. To są warunki, w których najlepiej czują się rząd, banki i wielkie, przeważnie zachodnie korporacje. My nie chcemy tworzyć przepisów dla przedsiębiorstw państwowych, dla banków czy dla obcych korporacji, tylko chcemy pomóc polskim przedsiębiorcom rozwinąć skrzydła i obudzić na nowo polską przedsiębiorczość, tak żeby ludzie mogli ciężką pracą godnie zarabiać. Dlatego proponujemy zresztą od dawna kilka dobrych propozycji dla przedsiębiorców. Jest to przede wszystkim powrót do ryczałtowej składki zdrowotnej, która jest odliczana od podatku dochodowego. To jest projekt kasowego PIT-u, czyli płatność podatku dopiero po otrzymaniu zapłaty, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców i koniec bezprawnego blokowania kont przez urzędy skarbowe i ZUS. Te nasze postulaty to nie jest żadne nieporozumienie, jak to teraz politycy trzeciej drogi mówią o przedstawianym w kampanii pomyśle dobrowolnego ZUS-u, ale przemyślana, konkretna i od wielu miesięcy przedstawiana przez Konfederację propozycja dla przedsiębiorców. My jako Konfederacja od zawsze stoimy po stronie ciężko i uczciwie pracujących Polaków i uważamy, że zasługują oni na dobre warunki do prowadzenia działalności, bo tylko w ten sposób zbudujemy bogactwo Polski. Jeżeli Polacy będą mogli się bogacić, to wówczas też nasz kraj będzie bogatszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie widzimy. Dziękujemy.
Dziękujemy.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.